Kolacja dla dwojga. Koszty. Koszty kolacji dla dwojga. Pstrąg 29,99. Sałatka dwie dychy z pomidorami, dodatkowo z tym serem. Dodatkowo co tutaj jeszcze? Oleju trochę i sos. No. To. Jeszcze do tego będzie, no to dwie dychy to pstrągi. Mówiłem 29, no to trzy dychy, dwie dychy, pięć dych. I do tego będą pieczone ziemniaki. No. No to pieczone ziemniaki też tam jakieś groszowe sprawy. Koło dychy chyba. I myślę, że będzie petarda. I nie trzeba być Makłowiczem, żeby to zrobić. Pstrąga wkładamy na 45 minut do nagrzanego piekarnika do 180 stopni. Sałatkę, no to co, sałatkę wysypujemy z pojemnika i potem zalewamy przed podaniem 15 minut sosem, który jeszcze nie jest zrobiony. I z pstrągiem mogą się piec razem ziemniaki. No. I danie gotowe w sumie w godzinę z tym przygotowaniem. I w smaku petarda. No. Więc polecam coś takiego. Zwala z nóg. Nie? Hawańsko. Tak, Ryu. Zwala z nóg? <laughs> Zwala z nóg. Naprawdę danie petarda. I krótki czas przygotowania.